Dzień dobry, Paweł Kmiecik, Poranek S24. Dziś Państwa i moim gościem jest pan profesor Tomasz Wąsik, kierownik Katedry i Zakładu Mikrobiologii i Wirusologii Wydziału Farmaceutycznego z Oddziałem Medycyny Laboratoryjnej Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Takie malutkie sprostowanie na początek, to jest obecnie Wydział Nauk Farmaceutycznych.
A w skrócie wirusolog, tak długi początek, po prostu będę może tak to skracał.
Były pewne... Tak, a to jest... Tak.
Panie profesorze, słyszymy się, jak już wszyscy z pewnością wiedzą, w związku z koronawirusem. Czy będzie czwarta fala pandemii, pana zdaniem?
No, ta kula śnieżna już się toczy, już nam wzrastają liczba zakażeń z dnia na dzień, praktycznie z tygodnia na tydzień. To jest tak jak zresztą to jest dosyć dobra analogia, że na początku to mamy 100, 150, 200, 250, tak powolutku się to rozkręca jak kula śnieżna i potem zaczyna to bardzo narastać i obawiam się, że tak to się będzie działo w najbliższej przyszłości. Czekają nas, w mojej opinii, nie tylko w mojej, ale epidemiologów, zakaźników, wirusologów, czekają nas nieciekawe miesiące.
Myśli pan, że ta czwarta fala może być podobna do tych poprzednich? To znaczy szpitale będą zapchane, to znaczy będą liczby w tysiącach liczone nowych zakażonych?
Tak, niestety tak. Nie mam żadnych danych, ani nie mam żadnych takich optymistycznych informacji dla Państwa, że tak nie będzie. Jest, proszę Państwa, niestety są dwa czynniki, które według mnie mają tutaj duży wpływ. Z jednej strony w naszym społeczeństwie nie utrwaliło się przekonanie, że mamy do czynienia z chorobą zakaźną, która jest chorobą bardzo groźną. Mówię tutaj o COVID-19 wywołanym przez zakażenie SARS-CoV-2. I z drugiej strony, że mamy bardzo dobrze i bezpieczne Szczepionki, bardzo dobrze działające i bezpieczne szczepionki. Efekt tego jest taki, że jak była trzecia fala, gdzie mieliśmy zakażenia idące w dziesiątki tysięcy, ludzie bojąc się zachorowania, znalezienia się w szpitalu, się szczepili. Potem, gdy ta fala zaczęła spadać w sposób naturalny, to jest naturalny proces, który obserwujemy w pandemiach, jakoś zapanowało takie wrażenie, że już w zasadzie nie mamy się czego bać. I nie dotarło do świadomości naszej, że z powodu koronawirusa umarło 150 tysięcy osób w Polsce. To jest jedno duże miasto. Się nie utrwaliło.
W tym zwrocie z powodu domyślam się, że mieszczą się nie tylko osoby, które zmarły bezpośrednio,
Zachorowały, zatkane, tak jak pan powiedział, zapchane szpitale, pacjenci.
ale też na przykład nie mogły się leczyć.
Tak, ponieważ były oddziały covidowe i teraz ja się obawiam, że może dojść do bardzo podobnej sytuacji, więc modele matematyczne, które są opracowywane, które my robimy, staramy się to oszacować, wykazują, że możemy mieć do czynienia z liczbą nowych przypadków dziennie od kilkunastu tysięcy. Najbardziej pesymistyczny model zakłada 30 tysięcy, po 30 tysięcy przypadków dziennie, listopad, początek grudnia. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale kilkunastu tysięcy możemy się spodziewać. I tak jak powiedziałem, to też zależy w dużym stopniu od nas. Jeżeli dalej się nie będziemy szczepili, bo w zasadzie akcja szczepień wyhamowała, nowych szczepień jest coraz mniej, to wirus w naszej populacji ma jeszcze bardzo duży odsetek osób, które są na niego wrażliwe. Proszę z Państwa, proszę zdać sobie z tego sprawę, że 98% przypadków hospitalizacji z powodu zakażenia SARS-CoV-2, które obecnie obserwujemy w Niemczech, w Polsce, w Anglii, we Francji, w całej Europie, w Stanach Zjednoczonych, to są osoby nieszczepione. W Polsce wyszczepionych mamy około troszkę ponad 18 milionów osób. Dzieci teraz idą do szkoły, wróciliśmy z wakacji, poprzywoziliśmy sobie tego wirusa. I teraz on będzie w tej populacji osób niezakażonych krążył i będziemy mieli taką sytuację właśnie, że ta kula śnieżna, o której mówiłem na początku naszej rozmowy, właśnie będzie się Dzięki tym osobom, które są dalej wrażliwe i nie są zabezpieczone, będzie się rozwijała. A jeszcze do tego proszę zwrócić uwagę, że mamy do czynienia z nowym wariantem tego wirusa, z tą słynną deltą.
A nawet wariantami, bo teraz już te litery alfabetu się mnożą.
I tak, ale to jest te pozostałe, które są, to my o nich wiemy w zasadzie tak samo jak o delcie wiemy już w zasadzie od początku roku. Tylko że najbardziej zakaźny z tych wszystkich, które obecnie krążą, to jest właśnie ten wariant indyjski. I jeżeli współczynnik reprodukcji wirusa w tych typu ten z Wuhan był około 1, 1,2, to tutaj mamy 7. I teraz bardzo prosto jest wyliczyć z wzorów, że jeżeli mamy wirusa o takim współczynniku reprodukcji w populacji, która jest wrażliwa, to żeby uzyskać odporność stadną, musimy mieć 85% społeczeństwa albo zaszczepionego, albo odpornego po przechorowaniu. A my tego nie mamy, my mamy obecnie około 55%. Czyli proszę zauważyć w naszym społeczeństwie, jaki duży odsetek osób jest wrażliwych. I właśnie te osoby będą teraz chorowały, te osoby będą w szpitalach, te osoby będą podłączane do respiratorów.
Panie profesorze, powiedział pan, że koniec listopada, początek grudnia, choć domyślam się, że to była tylko hipoteza pewnego rodzaju. Myśli pan, że możemy, czy pan profesor jest w stanie mniej więcej określić datę rozpoczęcia tej tak zwanej czwartej fali?
Ona już się rozpoczyna. Proszę zwrócić uwagę, że mamy na razie po 250 przypadków dziennie, z tego co ministerstwo podaje. Proszę zwrócić uwagę, że my testujemy, znowu ten model testowania jest fatalny u nas, bo testujemy tylko osoby objawowe. Dzieci idą do szkoły. W mojej opinii dzieci powinny być przynajmniej 2 razy w tygodniu w szkole testowane, łącznie z nauczycielami. I teraz pod koniec września już będziemy mieli nie 200-300 przypadków, tylko będziemy mieli 1000-1500 przypadków. I potem to zacznie gwałtownie narastać. Taka jest natura szerzenia się wirusa w populacji, która jest na niego podatna. My to doskonale te modele znamy, wiemy jak to wygląda i tutaj dokładnych dat nikt panu też nie da, bo jeżeli akcje szczepień w szkołach i osoby, które wróciły z wakacji, teraz zaczną się szczepić chętniej, będziemy mieli więcej osób wyszczepionych, to ta fala będzie bardziej płaska i będzie przebiegała łagodniej. Jeżeli nie, możemy mieć znowu sytuację, że karetki będą czekały w kolejce przed oddziałami covidowymi.
Panie profesorze, powiedział pan o tych 85%, które oznacza odporność stadną. Do tej pory wyszczepionych czy zaszczepionych, ładniej mówiąc, jest około 50%. Oczywiście to zależy od gminy, od powiatu, od województwa, mniej więcej.
No, Śląskie jest akurat wśród tych województw, gdzie ta sytuacja nie jest aż taka tragiczna jak na ścianie wschodniej.
Pytanie jednak, czy to 50, około 50, z naciskiem na około, oznacza, że ci zaszczepieni na przykład mogą być spokojni. To oznacza, że ci niezaszczepieni, którzy, jak wynika z tego, będą chorowali, może nie będą mieli aż tak dużych problemów z leczeniem, aż tak bardzo te szpitale nie będą zapchane jak w falach poprzednich, kiedy zaszczepionych nie było aż tylu albo i wcale.
Mamy teraz do czynienia z bardziej zjadliwym wirusem, znaczy nie tyle, że powodującym cięższy przebieg choroby, ale z wirusem bardziej zakaźnym. Tak jak powiedziałem, on się o wiele łatwiej przenosi, namnaża się w organizmie osoby chorej około kilkaset razy szybciej, czyli ta osoba, która jest zakażona tym wirusem, produkuje go o wiele więcej, czyli on się rozchodzi jak ogień po suchej ściółce i właśnie tak jak pan powiedział, wśród tych osób, które są niezaszczepione. Osoby, które są zaszczepione w 99 z przecinkiem procentach mogą być pewne, że nawet gdy będą miały kontakt z wirusem i się zakażą, nie będą, przebieg będzie łagodny i nie będą musiały być hospitalizowane. Tak to wynika z danych wśród tych krajów, gdzie ta czwarta fala już jest bardzo wyraźnie wznosząca, tak jak chociażby u naszych zachodnich sąsiadów w Niemczech, gdzie też właśnie Niemcy podają dokładnie 99,2 czy 3% osób, które są hospitalizowane, to są osoby nieszczepione.
Ja pozwolę sobie
I potem te osoby nieszczepione proszą lekarzy na oddziałach, żeby je zaszczepić, ale to już jest za późno.
małą prywatną wycieczkę zrobić. Sam też w marcu ciężko szpitalnie przechodziłem koronawirusa. Jestem już w pełni zaszczepiony i do takich szczepień tak przy okazji oczywiście bardzo zachęcamy.
Ja też zachęcam, proszę Państwa, proszę mi wierzyć, szczepionki, które są w Polsce dopuszczane, są bezpieczne i rzeczywiście chronią przed ciężkim przebiegiem tej choroby.
Panie profesorze,
A jak podkreślam, choroba jest śmiertelna. Zabiła już 150 tysięcy osób. To jest takie miasto jak Zawiercie plus jeszcze Dodatkowo trzy zawiercia zniknęły, to tak jakby ktoś wziął gumkę i z masy.
Trzy zawiercia i jeszcze trochę, ale połowy Katowic, może mniej więcej.
I ja nie potrafię zrozumieć, że są niestety w naszym społeczeństwie ludzie, którzy to negują. Mówią, że to jest korona ściema, że w ogóle nie mamy pandemii. No jakżeż można tak mówić?
Panie profesorze, jest pan wirusologiem. Pewnie czasem słyszy pan może takie pytania, sam się czasem tak zastanawiam, dlaczego właściwie do tej pory, skoro już koronawirus trwa, no zależy jaką datę graniczną przyjąć, ale niecałe 2 lata lub około 2 lata, nie wynaleziono leku. Jak pan myśli?
To nie jest takie proste, proszę pana, bo leki przeciwwirusowe są lekami bardzo specyficznymi, które działają na procesy, które dzieją się w naszych komórkach. Jeżeli mówimy o chorobach odbakteryjnych, mamy antybiotyki, które działają na terenie komórki bakteryjnej. Dla naszych komórek one nie wywierają żadnego wpływu. Wszystkie leki przeciwwirusowe muszą przerywać cykl namnażania się wirusa, czyli muszą działać w naszych komórkach. Więc muszą działać na proces w naszych komórkach wirusowych, który po prostu zablokuje namnażanie tego wirusa. Ale te leki penetrują też do komórek, które są niezakażone wirusem, więc wiele tych leków świetnie obniża produkcję wirusa, ale jest też toksycznych dla komórek, dlatego nie mogą być zastosowane. Ja swoim studentom mówię coś takiego troszeczkę żartując, że jeżeli powiemy, że idealny lek przeciwwirusowy to jest taki, który hamuje replikację wirusa w komórce, no to takim lekiem jest cyjanek potasu. W 100%, tylko że ma jedną niedogodność, że zabija też komórkę.
Nie zachęcamy do brania.
I tak mamy też z lekami przeciwwirusowymi. Poza tym proszę zwrócić uwagę, że tutaj musimy dobrać lek, który będzie swoisty przeciwko procesowi temu wirusowemu, będzie hamował odpowiedni enzym, nie wyrządzając krzywdy. Jest to niezmiernie trudne do zrobienia, natomiast już są prace nad preparatami, które są swoiste, które mam nadzieję, że niedługo będą już wprowadzone, niedługo, ja mówię tutaj kwestia pół roku, do badań klinicznych. Także ten lek będziemy mieli nie prędzej, wydaje mi się, niż za rok, półtora roku, o ile w ogóle to się uda. Proszę zwrócić uwagę, że mamy wiele chorób odwirusowych, a leków swoistych przeciwko tym chorobom mamy naprawdę bardzo mało. Tak samo Bardzo dobrze, że udało się tutaj skonstruować szczepionkę i ta szczepionka działa. Tu mieliśmy szczęście. Proszę zwrócić uwagę, że przeciwko takim wirusom jak HIV czy HCV my nie mamy szczepionki.
Panie profesorze.
Za to mamy dobre leki. Tutaj mamy na razie sytuację, że mamy bardzo dobrze działające szczepionki, nie mamy leków.
Panie profesorze, jeszcze na koniec pytanie, prośba o w miarę krótką odpowiedź.
Ten lek będzie.
Chodzi o maseczki. Jeśli już ta czwarta fala się mocno rozpędzi, pewnie znowu będziemy musieli wszędzie chodzić w maseczkach.
Proszę nosić już teraz.
Czy one rzeczywiście mają duży efekt, czy w ogóle jakikolwiek efekt?
W pomieszczeniach zamkniętych bezwzględnie tak, mają efekt
Przecież atomy czy cząstki wirusa są takie, że przenikają.
wydychane. Osoba, która jest zakażona, a jeszcze nie jest objawowa, też wydycha tego wirusa i jeżeli ona nie ma maseczki, jest w stanie zakazić wiele osób. Proszę Państwa, idziemy do sklepu, wchodzimy do pomieszczeń zamkniętych, wchodzimy do autobusu, zakładamy maseczki. Raz i dla siebie, i dla naszych współobywateli. Jeżeli maseczkę dla siebie, żeby samemu się nie zakazić, a jeżeli jesteśmy zakażeni bezobjawowo, bądź jest to początek naszego zakażenia, żeby tego wirusa nadmiernie nie rozsiewać. Apeluję gorąco, proszę Państwa, oprócz tego, żeby się szczepić, to jeszcze stosować maseczki, dystans i mycie rąk, czyli ten klasyczny MDM. To jest, profilaktyka jest najlepsza przy prewencji chorób wirusowych.
Bardzo dziękuję. Dużo zdrowia.
Dziękuję Państwu również i proszę Państwa, proszę się iść zaszczepić, jeżeli Państwo jeszcze tego nie zrobili. Dla swojego dobra, dla dobra swoich najbliższych.
Zachęcamy do tego jak najbardziej. Bardzo dziękuję Państwa i moim gościem był pan profesor Tomasz Wąsik, kierownik Katedry i Zakładu Mikrobiologii i Wirusologii Śląski Uniwersytet Medyczny. Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, zdrowia życzę, kłaniam się.